Hejka, hej! Zobaczymy, jak pójdzie Keno, no bo dzisiaj Keno, dwa zakłady z mnożnikiem na pięć losowań i mamy tutaj z ośmiu. I właśnie, żeby tutaj coś mieć, potrzeba nam co najmniej czterech liczb, albo właśnie wcale, wtedy też coś będzie bez stawki i są to liczby na chybił trafił. Więc będzie pięć tabelek, wkład czterdzieści złotych, jeżeli chodzi o Keno, no bo właśnie oczywiście mam też dodatki, żeby było coś też dla innych osób, bo nie wszyscy lubią Keno oglądać, chociaż wielu z Was lubi i za to Wam dziękuję. Mamy tak właśnie dwa losy, świnki, no i właśnie nowość. Nasza nowość w tym tygodniu to była jedna owocowa i tutaj coś właśnie na uspokojenie i chyba to uspokojenie zostawimy na koniec, a na początek Keno. No to zaczynamy pięć tabelek. Tabelka i tutaj mnożnik podstawowy, więc jakby go nie było. A czy się tutaj coś uda? Dziewiątka, nie ma dziewiątki, czternaście nie ma, piętnaście też nie widać, dwadzieścia jeden nie ma, mamy dwadzieścia dwa, dwadzieścia dziewięć nie ma, kolejna liczba nie pojawia się i ostatnia jest. No to tutaj były dwie liczby, a więc o dwie za dużo i o dwie za mało. No to czas na kolejny zakład. Ta sama tabelka. jedenaście nie ma, dwadzieścia dwa właśnie mamy. trzydzieści nie ma, trzydzieści pięć też nie. Kolejna liczba nie ma jej. czterdzieści pięć nie ma. Kolejna już jest, więc mamy dwie i ostatniej nie było, a więc wyszło tak samo po dwie liczby. No to tutaj niestety nie ma niczego, więc patrzymy dalej. Kolejna tabelka, mnożnik podwojony. No to tutaj już by się mogło udać, a zobaczymy. Dziewiątki nie ma, czternaście też nie, piętnaście nie ma, dwadzieścia jeden nie ma, dwadzieścia dwa nie ma, dwadzieścia dziewięć też nie. Ale niestety pojawiła nam się ta liczba, a ostatnia, no właśnie, ostatniej też nie ma, więc szkoda, że tutaj wpadła ta liczba. Gdyby jej nie było, no to byłoby coś tam chociaż minimum podwojone, ale nie ma. No to kolejny zakład, jedenastka jest, dobrze, dwadzieścia dwa już nie ma, trzydzieści nie ma, trzydzieści pięć mamy, więc mamy dwie. Kolejna już nie ma, tej też nie ma. Nie ma i ostatnia liczba nie pojawia się, no to były dwie. Niestety znowu nic, kolejna tabelka. Oj, tu mamy fajny mnożnik razy pięć. No to zobaczymy. Dziewiątki nie ma, czternaście też nie, piętnaście nie ma, dwadzieścia jeden nie ma, w ogóle dwudziestek nie ma w tym losowaniu, dwadzieścia dwa właśnie nie ma, dwadzieścia dziewięć też nie, trzydzieści osiem nie ma i uwaga, ostatni nie ma, no to dobrze. Chociaż, o, szczególnie, że właśnie z tym mnożnikiem. Tylko dlatego, że tutaj nie było żadnej liczby, mam dwa złote, ale muszę tutaj pomnożyć przez razy pięć, więc mam dyszkę. No to tutaj ładnie się udało. Zawsze już coś. No ten mnożnik ciekawy. Kolejny zakład, jedenastka nie ma, dwadzieścia dwa nie będzie, trzydzieści jest, no to tutaj już tak nie będzie, trzydzieści pięć nie ma, czterdzieści jest, mamy dwie, czterdzieści pięć mamy trzecią, chyba że będzie cztery liczby, ale tej niestety nie ma, a ostatnia jest. No to też mamy tak samo, tylko tutaj inaczej, bo tu nie było żadnej liczby i dzięki temu też nam zapłacili, a tutaj mamy cztery, no i właśnie tyle było wymagane minimalnie, żeby mieć dwa złote, ale to samo, więc mamy dyszkę. Już mamy dwadzieścia złotych, więc połowa. Oby coś dodać, to nie pójdzie najgorzej. Jeszcze ile mamy tabelek? Dwie tab- ostatnie dwie tabelki, tak. No ale tutaj widzimy podstawowy mnożnik, więc nie pomnożymy. O ile coś w ogóle będzie. No to tak, dziewiątka jest, czternaście nie ma, piętnaście nie ma, dwadzieścia jeden nie ma, mamy dwadzieścia dwa, więc mamy dwie. Oj, mamy trzecią, dwadzieścia dziewięć. trzydzieści osiem było blisko, ale to ostatnie, no nie ma. Jednej nam zabrakło do minimum. Kolejny zakład, jedenastka nie pojawia się, dwadzieścia dwa jest, trzydzieści nie ma, trzydzieści pięć też nie. Tej liczby nie ma, kolejnej nie ma, tej też nie i, um, i tu jest, tej liczby nie ma. Aha, no to tylko ta jedna nieco nam popsuła, więc nie mamy tutaj żadnej kwoty. Ostatnie losowanie, mnożnik podwojony, dziewiątki nie mamy, czternaście jest, piętnaście nie ma, dwadzieścia jeden nie ma, dwadzieścia dwa jest, mamy dwie, dwadzieścia dziewięć mamy kolejną, trzydzieści osiem nie ma. Ostatnia liczba też nie ma. No to tak powiedzmy, niby było blisko, ale jednak nie. Ostatni zakład dzisiaj. Jedenastki nie ma, dwadzieścia dwa jest, trzydzieści nie ma, trzydzieści pięć też nie, czterdzieści nie ma, czterdzieści pięć nie ma. Tej liczby nie mamy i ostatnia jest. No to były dwie, tak? Mhm, no to też tutaj się nie udało. To już wiemy, jak poszło i co ciekawe, jedno losowanie i ten jeden większy mnożnik tutaj nam pomógł, bo tak to byłoby kiepsko. Tylko w tym jednym losowaniu mieliśmy sytuację, że dali nam po minimum, ale mogliśmy pomnożyć właśnie przez nasz mnożnik i dzięki temu uzyskałam dwadzieścia złotych. No zawsze lepiej dwadzieścia złotych niż nic, więc dwadzieścia złotych na minusie, jeżeli chodzi o Keno, ale może dodatki nam tutaj pomogą, no to czas zobaczyć. A więc świnka kosztuje dwa złote, wzięłam dwie. I tak, dwunastki szukamy tutaj. Widzimy, że było blisko dwadzieścia dziewięć, też było blisko. No fajnej kwoty. Ósemka oczywiście też blisko i siódemka też blisko. No tak chamsko tutaj poszło. Obokowo wszystko, no ale nic. Jeszcze jedna. Zobaczymy tą. No i tak, dziewiętnastka. Nie ma, ale też blisko. czternaście, no też obok. dwadzieścia dziewięć, no tutaj w końcu nie ma oboka żadnego. I siedemnaście. O wow, nawet mamy tutaj siedemnaście, dwa złote, ale chociaż jest. No to to już tak chamsko nie było. dwa złote jest. No to dodajemy do Keno. Mm. I tak, może niech będzie właśnie owocowa, a później zobaczymy nowość i na końcu linię. No to tak. Jeżeli chodzi o owocową, tutaj mamy czterdzieści dziewięć. I zaczynamy. Oczywiście musimy otworzyć jakąś linię. Szukamy figa, może przybliżenie jeszcze, żebyście lepiej widzieli. Figa tu. Kolejne.
I kolejna. Więcej nie ma. Chyba. Ananas. Jakiś ananas. Widzicie gdzieś? Pełno kiwi tutaj widać. Ananas chyba tylko jeden. Kolejny owoc już mamy tutaj. Hmm. Ciekawe ułożenie. O, tutaj mamy też dwie obok siebie. Kolejna tutaj. No i dobrze, chyba więcej nie ma. Nie widać, no to lecimy dalej. I mamy właśnie kiwi. Dużo ich było. Może będą znaczące, a może nie. Niedługo się dowiemy, czy będzie jakaś linia. Póki co oczywiście nie ma, za wcześnie na to, choć zdarza się, że już tak szybko coś tam może się otworzyć. Kolejny owoc. Nie mamy za dużo, ale chociaż tutaj na koniec jest, na końcu. Dalej. Hmm, tutaj je nie ma, ale tu już są dwie. Kolejna kamuflaż miała obok wisienek. Hmm, chyba tyle. Być może się schowała. I ostatni symbol w tym rządku. I tutaj. Ciekawe, czy coś tu się otworzy, czy też nie. Oby lepiej. Tak, no bo wiemy, jak to jest. Jak utworzy się linia, no to zawsze miło. No, tu jesteśmy blisko. Jakby tylko jeden symbol, już byłaby linia. A czy go dadzą? Póki co nie. Brzoskwinia. O, tu mamy dużo. No i podobnie to wygląda. Też jakby tylko jeden symbol, to już byłaby linia. Szukamy i mamy już tutaj melon.
Mhm. I tu już nie było. Kokos. Tak, chyba tylko te dwa. Mamy tutaj. I właśnie dwa symbole do końca. Wiśnie. Wisienki są tutaj. Kolejny tu. No i może awokado. Ale nie, więc chyba nie będzie linii. Mhm, nie będzie, no bo jakby były jeszcze banany, no to wtedy tak, ale że nie było, no to chyba jednak pusto. Szkoda. Mm, no na pewno. Z S G, tak. Więc tutaj się nie udało. Te proszki na bok. No i zobaczymy. Ostatnia z paczki. Nowa paczka. Mm, od tamtej chyba, bo pani tak powiedziała, że nowa. Musiałabym zobaczyć yy, właśnie, czy na pewno, ale chyba tak. Więc szukamy tylko jeden symbol poszukiwany. Więcej jakby nas tutaj nie obchodzi. Znaczy w sensie, że inne niż właśnie ten wymagany. I tak szminka. Nie szukamy, nie chcemy. Kolejne też nie. Nie ma. No ciekawe. Ale i tak premiera poszła fajnie. Więc jeżeli tu nie będzie, no to już nic. Ale oczywiście lepiej jakby było. Póki co nie ma. Nie ma. Nie mamy. No to patrzymy dalej. Też nie ma. Nie ma. Wow, mamy. <laughs> No pięknie. No powiem Wam, że fajna ta nowość.
No i dobrze, zobaczymy, co my tutaj mamy. Czy będzie to dyszka, czyli zwrocik, czy nie. Tak, ale chociaż mogliśmy tutaj zobaczyć ten symbol w innym dniu, więc też fajnie. No to zwróciła się i mam nadzieję, że Wam się podobało to, że właśnie zobaczyliśmy nowość właśnie w tym tygodniu. Jeszcze do niej wróciliśmy. No ale mamy linię już tak na koniec i wiecie co? Mam jedynkę. Kolejna paczka. Jedynka. No i oczywiście znowu szukamy symboli, jak na przykład klucz. Klucz. Nie widać, czyżby nie było? No chyba nie ma. Albo nie widzę. Też tak może być. Tęcza. Ale tęcza już na pewno jest. No, jedynka mogłaby się spisać. Liczę na to, że się spisze. I oby tak było. Tęcza. No, tego było dużo. Szukamy dalej, patrzymy co tam. Leżak. Leżak jest. I więcej nie ma. Więc był tylko jeden. Dzwon jest. Kolejny. I tyle. A nie, nie tyle. Schował się, ale jakoś go wyłapałam. Czapka jest.
I kolejna czapka. Patrzymy dalej, podkowa. Hmm, chyba jej nie będzie, tak? Hmm, nie ma podkowy. Więc lecimy dalej i szukamy i już na pewno będzie. Jest. Kolejny. I kolejny. Tak. O, słonik, lotek. Gdzie on może być? Czy będzie? Chyba nie ma. Nie mamy. Kolejny symbol. I tyle. Kolejny symbol. Szukamy, mamy. Daleko nie trzeba było szukać. Tutaj nie ma. Tutaj jest. Kolejne. Nie mamy, mamy. Tak. No, szkoda, że w owocówce właśnie nie było tego symbolu. Byłaby jakaś linia na pewno. Jak nie dwie. Mamy.
Nie ma i są. I tutaj też. I tu. No póki co tak jakoś e, nigdzie nie ma takiej szansy zwiastunu na linię, ale jeszcze dużo symboli przed nami. Sakwa. O właśnie, o tym właśnie mówię. Zwiastun mamy, no to oby właśnie był ten symbol. Wtedy będzie linia. Szukamy sakwy i mamy już ostatnią. Nie ma, nie ma i więcej nie będzie. Kolejny symbol. Na początku nie ma. Dalej też nie ma. I tutaj są. No to może gwiazda właśnie. I kolejny zwiastun też mamy. Więc jakieś tam szanse może będą na to, żeby była linia. A najlepiej kilka, bo to jedynka, więc... Aha, i tu były jeszcze klapki i niestety już blokuje, blokuje nam gwiazdę. Więc tak to wygląda właśnie. Dobrze. Słońce, nie wiem, czy było jakieś. Na szybko tylko zobaczymy. Tutaj szukajcie ze mną. No, słońca nie było. Właśnie tak się wydawało, że nie ma. Kolejny symbol. O, chyba będzie linia. Chyba tak. Właśnie niedawno był zwiastun. Przed chwilą dosłownie. No to linia jedynka jednak będzie ok. Widzicie, tutaj mamy. Jest linia. No to świetnie.
Ale oby było ich więcej, czemu nie? Już trzeba liczyć na to, że będzie jeszcze więcej. Albo że będzie fajna kwota. Tak, zobaczymy kolejny kwiat. Jest. Kolejny kwiat. I na dole nie ma. Diamencik. Szukamy diamenciku. Diamencika mamy tu. Diamencik. Chyba był tylko jeden, ale chociaż był. Moneta. Szukamy monety. No i mamy moneta. Ostatnie dwa symbole. O, tutaj nie wiem, czy w ogóle będzie. No nie będzie, więc... I piłka, więc nie dodamy linii, ale może pod tamtą linią będzie coś wielkiego. Kibicujcie. A nawet jeżeli nie, no to chociaż nie będzie to pustak, a to też cieszy. Piłka tutaj. I więcej piłek chyba już nie ma. Tak. Chyba się tutaj wszystko zgadza. Uwaga, zobaczymy, co tutaj będzie. No, zwrocik, dyszka, ale właśnie tak jak powiedziałam, przynajmniej nie pustak. Więc zobaczymy, jaki dzisiaj wynik. Mamy tutaj widok na udane. I tak, y, może właśnie ogólnie nie są mega udane, ale jak na ten wkład, no bo złotówka, jeszcze złotówka więcej i byłoby siedemdziesiąt złotych wkładu, więc dosyć dużo. Mm, więc mogło być tyle na minusie, ale dzięki temu, że chociaż tutaj właśnie wpadły dyszki, więc tak jakby nie było tego, tego wkładu w Keno dwadzieścia, czyli połowa, no połowa też w losach. Owocowa była całkowicie pusta, ale była tylko jedna. No to właśnie dwadzieścia siedem na minusie, ale tak jak właśnie powiedziałam, mogło być tak, że cały wkład byłby minusem, a to jest wtedy najgorzej. A tak to mamy coś na dalszą zabawę.
No i też właśnie dzięki temu, że oglądacie, to podejrzewam, że ten minus będzie malutki. I dziękuję Wam za to, że właśnie oglądacie i mam nadzieję, że Wy macie coś w zamian. Piszecie, że Wam się podoba, więc myślę, że no też macie chociaż to, że możecie spędzić czas, nie myśląc na przykład o obowiązkach, tylko właśnie możecie tutaj zagłębić się w tym szukaniu symboli. No ale to tak uważam, a jak jest, no to musicie to wyrazić łapką, komentarzem, chętnie odpowiem. A nowe osoby, jeżeli się spodobało, zachęcam do zostawienia subika. Więc dziękuję Wam za to, że jesteście. I oczywiście zapraszam na kolejne filmy. Pa!